Witajcie w kolejnym odcinku Wojny Śmietnikowe. Pozdrawiam moją nową subskrybentkę Marysię. Marysiu, to dla ciebie odcinek. Czy słyszycie, drodzy widzowie, co tak stuka o dach tego śmietnika? Troszkę deszczyk kropi. Co tu leży w tym śmietniku? Moim zdaniem wygląda to na parasol. Czy to jest zbieg okoliczności, że pada deszcz? A w śmietniku leży, proszę bardzo, nówka sztuka, niechodzony parasol elegancki. <clears throat> Tylko jak ja go sięgnę, co? Nie dam rady. Nie sięgnę go. Czym ja go sięgnę, co? Z tej strony może? No jak? Jak ja go mogę sięgnąć, co? Miks młodych listków. Dobra, uwaga, sięgam parasol. Dam radę? E, spokojnie. Na luzaku. Ale profesjonalny. Profesjonalny parasol. Chcielibyście takie mieć, parasol. Co tam jeszcze mamy? Jakąś, jakiś, jakaś poduszka. Zagłówek. Patrzcie. Niesamowite, nie? Deszcz pada. Idę do śmietnika, patrzę, leży parasol, nie? Czy to nie jest cud? Niech ktoś mi powie, że <clears throat> cuda się nie zdarzają. Zdarzają się codziennie. Non stop. Czekaj, ta tu jest jakiś ciekawy worek. Czy wy też jesteście ciekawi, co tu się w nim znajduje? Ja jestem bardzo ciekawy, co się znajduje w tym worku. Akai. Uuu. Kurde, ale to nie ten pojemnik. Czarny pojemnik jest na odpady resztkowe i zmieszane. Do czarnego pojemnika nie wrzucamy, ludzie, kartonów Co to jest? Coś ciężkiego. <clears throat> Ciekawi mnie to. Zawsze w trakcie deszczu miałem niesamowite utargi w śmietniku. Co to jest? D V D wideo. D V D wideo, ale jaja. Ale jaja, panie Boczku. No, jestem ciekaw, co to jest? Co to może być? Wow, co to jest? Co to jest? Charge Power Battery Charger. Chyba do tego D V D. Dodatkowa bateria. Dobra, dawaj. Tylko tuż, troszkę ten pojemnik jest osrany. Muszę go jakoś zabezpieczyć, bo za chwilę będę cały brudny. Czym go tu zabezpieczyć? Wyciągnę tą reklamówkę, która tam jest, leży. Tą oto parasolką. Patrzcie, jak to robi, jak to się robi, patrzcie. Wsadzam tu do, do ucha parasolkę i już mam, wyjąłem. Widzicie? Wyjąłem parasolkę. Teraz kładę parasolkę, tą reklamówkę tu na brzegu. Już się mogę swobodnie oprzeć. Nie uświnię się, nie wyświnię. Czekajcie, to mi wy-, wyleciało. Ja jestem ciekaw, co tam było. Po prostu ta ciekawość mnie wykańcza. Nie mogę po prostu tego odpuścić i zostawić. Dlatego muszę to wyciągnąć. No, to dziewięć. To już jest luzik. Z tą szmatą. Prześcieradło na gumce. Prześcieradło na gumce. Cała torba wieszaków. Jesus. Jakiś sklep się chyba zlikwidował. Saszetka zapachowa limonka. Ktoś zlikwidował całą szafę. Ludzie. Ludzie, ratujcie. Czy ktoś nie potrzebuje wieszaków? Piszcie w komentarzu, podam adres. Gdzie znajdują się, w którym śmietniku. Napisz w komentarzu, potrzebuję tych wieszaków. Następnie ja od razu podam, w którym śmietniku, w jakim mieście, w jakiej dzielnicy, na jakiej ulicy znajdują się te śmietniki, te wieszaki. Pusto.
Muszę im rozsortować te śmieci. Teraz sobie tu ładnie rozsortujemy. Ludzie, krótkie szkolenie. To jest plastik, to czarne i czerwone to się nazywa plastik. To na końcu metalowy. Wrzucamy do takiego żółtego pojemnika. Metale i tworzywa sztuczne. To są metale i tworzywa sztuczne, ludzie. Papieru nie wrzucamy tutaj. Ludzie, czy wy jesteście naprawdę głąbami? Nie potraficie rozpoznać, co jest metalem, a co tworzywem sztucznym? Do czarnego nie wrzucamy metali i tworzyw sztucznych. Tworzywa sztuczne wrzucamy do żółtego. Ludzie. Żel, poduszeczki żelowe do obuwia. U, wow. Żona się ucieszy. Kto ma brudne budki? Kto potrzebuje wypolerować budki? Pasta jak znalazł. Dawaj, sortujemy dalej. To? Co to jest? To się chyba zakłada na wiecie na co. Wiecie na co to się zakłada? Nie? To się domyślcie. Tu ktoś się odchudzał, a kurde się odchudził. Cały schód. Patrzcie, oglądamy dalej. O, patrzcie, Kodak. Kodak dwieście. Kolor print film. Jakby tak dać do wywołania, a może się okaże, że to jest... Są roznegliżowane zdjęcia jakiejś pani, kobiety. Co? Niezłe jajca by były, co nie? Agent obcego wywiadu znalazł zdjęcia. Znalazł niewywołany negatyw, dał do wywołania. No, byłoby na, na internecie. Dał do wywołania negatyw. A na zdjęciach okazało się, okazało się, że... Patrzcie, chciałem sobie kupić niedawno pensetkę do wyciągania elektronicznych tych elementów z płyty głównej. O, ale patrzcie, jakie nożyczki ciekawe.
Jakie ciekawe nożyczki. A może to wyrzuciła ta, ta, która wywaliła wtedy komputer z hasłami. Jak myślicie? Wow, co tu mamy? Co my tu mamy? Coś my tu znaleźli. Nic. Michael Kors. Patrzcie, może sprzedam ja to pudełko za kilka złotych. Kupię na AliExpress podróbkę zegarka Michael Kors. Wsadzę do pudełka znalezionego w śmietniku. I że niby mam oryginalny z AliExpress zegarek, co? Niezły, co nie? Niezły pomysł, nie? Co to? Niezła koncepcja. Podoba mi się to. O, prezenty dla żon. To najbardziej mi się podoba. Pacyfka. Ktoś tutaj był pacyfistą. Zaraz pójdę na chatę, powiem: żono, mam dla ciebie prezent. Od kanału, mam dla ciebie prezent od kanału Wojny Śmietnikowe. To pewnie płytka nienagrana, czysta. Niech zgadnę. Nie, nie nagrana. Sprawdzimy, co, co na niej jest. Pewnie zdjęcia roznegliżowanej sąsiadki. No, coś, coś ciekawego. No, jakiś pasek. Ciekawy pasek. To. Coś. A coś. Grzebię dziesięć minut. Więc niewiele tu ciekawych rzeczy wygrzebałem. Co to jest? Impregnat dla, impregnat do skóry i tekstyliów. Wow. Troszkę jest w środku. Kurde, ale ludzie to mają coś z głową. Co to jest? Kotcine, kolor stop. Zapobiega farbowaniu obuwia. Sporo w środku. Sporo, sporo. O, patrzcie, co to? Nie, nic. Nic ciekawego. O, obcinak do pazurków. Kto chce obcinak?
Ergo. O, ktoś dostał prezent. Wow. Zaraz żonie zapakuję prezent. Co to? Podgrzewacze. Cążki. Mm, jakie eleganckie. Interdion. Przydadzą się do obcinania kabelków elektrycznych. To torba. Wow, jaka złota bransoleta. Patrzcie. O, to komfort. Nówki sztuki niechodzone. Bierzemy. Kodak. Aparat. Bierzemy. Profesjonalna obsługa klienta z elementami radzenia sobie z trudnymi sytuacjami. A to przyda mi się do obsługi moich dzieci. Obsługa klienta, obsługa dzieci to praktycznie to samo. Więc w zasadzie Akademia Sprzedaży Nieruchomości. Kurczę. Zarządzanie konfliktem z elementami skutecznej komunikacji. O, to się mi przyda w komunikacji z moją ślubną. Muszę wyłączyć, bo telefon wyłączy się za trzydzieści sekund. No trudno. Subskrybujcie mój kanał. Błagam was.